Nie, też nie może być.
Nie może być?
Proszę mi to zabierać.
Tutaj jest zdjęcie, że nie mogą być komputery, ogryzki. Strasznie mi się podoba Gdańsk. Szkoda, że tu nie mieszkam. Ten budynek jest najładniejszy, zielony. Przesiadamy się na Biebrze i idziemy szybciutko do Olsztyna.
Dobra, pospieszmy się, bo my tak.
Dezodoranty, szampon, klamerki, tak, do suszenia.
Klamerki do suszenia.
Tu wieszałam skarpety, także no już było suszone. No naprawdę jest okej, powiem tak. Że jest szampon, płyny, odżywki, wszystko jest.
Wiesz co ja mam?
Łączony pierwszy, drugi. Wybrzeże, proszę pani, ja chciałam wsiąść do Warszawy Zachodniej.
Nie nasze.
No nie, bo patrzę po wagonach, że to nie jest ten wagon. O, jak na centralnej to samo dokładnie. Uwaga. Co?
Mokra podłoga.
A, o, mokra, aha. Ale to tylko do Warszawy Zachodniej?
Nie no, centralna też jest.
No ale to jakieś wybrzeże to jest za krótkie jakieś.
Malbork.
Ludzie już z rana jeżdżą, jaki załadowany. Biebrza przyjechała nie na ten peron, ale od razu po tym wagonie poznałam włączonym, bo ostatnio nim jechałam.
To idziemy do łączenia.
Tak, tak, bo ja muszę sobie naładować, a w tych zwykłych to nie będzie. Chodź. Tu masz, tu. Czekaj, a tu. Biebrze, o.
O, już jedzie!
No.
O, kurde!
Jezu! Wypadek.
O, aż mi tu rękę.
No, awaryjne hamowanie i coś się stało. Idziemy dalej.
W Białymstoku.
No, mówiłam.
A, właśnie, i dlatego zahamował.
No, dlatego idziemy dalej.
Ja nie mogę.
Awantura od samego rana. Nie można tak robić, bo przecież ja bym sobie zęby wybiła, no.
Spaliłeś?
Tu? Czy dalej idziemy?
No może tu, do pierwszego. Będzie bliżej wyjścia.
Ale ja szukam, bo mi mało. Może tu?
Pani mi pokaże.
Podoba się pani, czy inny przedział?
Zaraz zobaczymy, czy są gniazdka.
Są gniazdka, jestem uratowana, tylko nie wiadomo, czy pod prądem.
A pod czym?
Mogą nie działać.
Zaraz sprawdzimy.
Czy my jesteśmy włączonym? Nie.
Nie.
Idziemy zobaczyć tam jeszcze, chodź. Przejdziemy się tylko i wracamy. 13. Zawsze w 13 siedzę, więc muszę tu wrócić. Nie, tutaj wszystko pozajmowane, bo to jest fajny wagon.
Witamy Państwa w pociągu TLK 5102 Biebrza relacji Gdynia Główna, Warszawa
Pierwsza. A tutaj?
Druga.
Wschodnia przez stację przez Morąg, Olsztyn, Ełk, Białystok.
Druga, no. Ja już jechałam tym pociągiem. Tego, bo ja zawsze w 13 siedzę, wie pani przecież.
W trosce o Państwa komfort i bezpieczeństwo prosimy o zapoznanie się z treścią informacji
Proszę panią, 57 godzina.
Gdzie?
Proszę pani, ja idę podładować. Z laptopem idę podładować trochę do toalety, bo...
Podładować trzeba do kontaktu. Proszę pani, ja tutaj, ja sobie siedzę na komputerze.
A co pani tu robi? Jak na komputerze? W toalecie?
Tak.
Toaleta do czegoś innego służy.
No to proszę sobie usiąść.
Proszę mi z tym iść.
Proszę pani, a ja chcę tutaj sobie podładować trochę kontakt.
Proszę bardzo.
A w TLK nie ma kontaktu.
No bardzo mi przykro, trudno. Wychodzi pani dzisiaj i mam iść po konduktora.
Proszę iść po konduktora, mnie to nie obchodzi.
Co za...
Ja muszę sobie tutaj położyć, podładować. Tu w takim razie, czy pani się już umyje, czy nie?
Nie, też nie może być.
Nie może być?
Proszę mi to zabierać.
Tutaj jest zdjęcie, że nie mogą być komputery, ogryzki.
No właśnie, więc proszę to zabierać.
Proszę bardzo, woda jest, suchary są.
Tak.
Wszystko jest. Wszystko jest, kontakty są. Powerbanki są. Wszystko jest, naprawdę. Szampon, odżywka, płyny, proszek do prania.
O, proszek.
Wszystko jest, naprawdę. Dezodoranty, szampon, klamerki, tak, do suszenia.
Klamerki do suszenia.
Tu wieszałam skarpety, także no już było suszone. No naprawdę jest okej, powiem tak. Że jest szampon, płyny, odżywki, wszystko jest.
Jeszcze jedno. U.
Do masażu rękawiczki. Proszę bardzo. Pani sobie masaż robi? <laughs> Tak. Chusteczki są. Takie Wenus. To jest twarz, oczy, usta. Myślałam, że jeszcze inne okolice.
To wszystko?
To mało?
Klamerki to są naprawdę bardzo potrzebne, bo można sobie po prostu pranie powiesić na tych tutaj, na górze. Naprawdę, ja sobie wieszałam. Teraz wysiadamy w Olsztynie, Żabi Róg na razie. Pociąg 12 godzin do Warszawy, więc musimy wysiąść, żeby być 5 godzin wcześniej, przesiąść się w inny pociąg. Gamerki wielkie i zmiana pociągów tutaj N57AL, o! Województwo warmińsko-mazurskie. Do Elbląga. Nie, nie będzie tutaj już, co to za miejsce.
Napisu nie będzie.
Nie. Szkoda, ale może z powrotem.
Może będziemy wracać, słuchaj, tą trasą.
No. Jak przyjemnie, jakieś powietrze.
Powietrze jakie, no nie? Z dala od miasta.
Mazury. Latami nie byłam. 25 lat temu byłam na Mazurach. Ruciane Nida. Semafor, o! <laughs> Gutkowo! O, witamy! Gutkowo.
Jak?
Gutkowo.
O, jeszcze nie główny.
Nie. O, jak pięknie. Mazurskie pola. Ktoś, kto tutaj ustalał te nazwy, to miał fantazję. Kościoły w Olsztynie.
Jeszcze nie.
Olsztyn Zachodni, tak jak Opole Zachodnie mi się kojarzy.
A mnie Wrocław Zachodni.
Aha. No też jest, też. I Warszawa Zachodnia.
Jesteś głodna?
Nie, na żarta.
Czy... Bo mówisz, jestem głodna. Czy Olsztyn główny powiedziałaś?
No nie? Nie, ale to było.
Olsztyn wita. Cała Polska jest w budowie.
Mhm.
Jak Warszawa Zachodnia.
Gdzie nie pojedziesz, wszędzie rozkopy.
Tak. Jak Warszawa Zachodnia tak się wjeżdża.
No, podobnie. Weź teraz znajdź peron, z którego odjeżdżamy.
Mhm. Zaraz znajdziemy. Czy już poszłeś? O, już przyjechał. Kraków Główny jest już. Tutaj.
To my nie do Krakowa.
Ale on jest na Kraków.
Tak?
Oczywiście Biebrze żegnamy w Olsztynie.
Gdzie my teraz? Nie, a gdzie my teraz jedziemy?
Ale Sienkiewicz już podstawiony jest.
Może nie jedziemy teraz.
EP07. O proszę. Czeski? Czeski. Jest już Sienkiewicz. Sienkiewicz stoi.
A no tak.
Ale idziemy. A gdzie to się wychodzi?
Ty, no nie wiem gdzie. Proszę. Stary skład N57 1319 Polregio 11:15, 11:35 ED 160. <laughs> Musimy tym pociągiem jechać Sienkiewicz. Wie pani co, no.